O, no taka była ładna. Teraz mam tylko jakieś roślinki głupie.
I'm fine.
Dobrze, czas na ostatni upgrade. I też całkiem bombowy. Ulepszony Batpazur. O Jezu. Batman się trochę zarósł przez te kilka... Przez tę noc chyba. Chciałem powiedzieć kilka dni, a tu cały czas noc jest. Ultra pazur. Umożliwia przeciągnięcie do trzech przeciwników. Więc zabawa będzie jeszcze bardziej lepsza. Yy, co ja teraz miałem zrobić? Ścianę tutaj pociągnąć, tak? Hmm. Łapiemy ścianę. O, myślałem, że nie mogę. I ciągniemy. Batman to kozak, kurde, silny facet. To ścianę rozwala centralnie. Zresztą Batman to prawie jak Chuck powie ścianę rozwal się i nie ma ściany. Nie musi nic tam działać. O, teraz mnie chyba czeka duży lot. Ale ciekawe, czy to osiągnięcie zdobędę. Muszę dolecieć stąd, gdzie jestem. Tutaj, gdzie kamera pokazuje. W to miejsce. Dalej yy, przejdę się za pomocą liny albo yy, liny z hakiem. I muszę dostać się tutaj w głąb tamtej jaskini, która była na samym końcu. A więc Batmanie, niech tam, niech Dedal będzie z tobą, bo Ikar to nie, bo on ten, ten to spadł. Więc Dedalu, pomóż mi! Będę leciał. Zobaczymy, czy mi się uda. Kurde, jak to zrobić osiągnięcie, żeby ten lot taki długi zaliczyć? No? Kurde. To się nie zaliczyło? To jest jej chyba... Nie, dałoby radę z tej wieży zegarowej. Jest takie osiągnięcie tutaj długi lot, czy coś takiego. Ja sobie to daruję. Ta lina. Dobra. Gdzie ja teraz tutaj muszę iść? Czy ja muszę w górę? Wiem, że tutaj był... Hmm, trofeum gdzieś było. To tu było, czy tam? Hmm. A to na cholerę to było? Przecież tu nic nie ma. No absolutnie nic. Nul, zero. Zaraz, może tam. Jest! Ha! Lecimy. Batman! Dobra, lądowanie.
That one was hidden so
<laughs> Niewidzialny. Bo ci tu kurde dam niewidzialnego. Ci pokazał, jak pozostać niewidzialnym. A teraz tu na ten klif. I do środka. Tutaj. Parę razy linę muszę tam zaczepić. No już jestem na miejscu. Wyżej nic nie ma. Ja muszę się udać tam. Prosto biegiem przez te kurcze jaskinie. I gdzie ja wyląduję? A, tam gdzie wchodziłem. Czy co, przez kanały muszę się udać? Tędy nie wejdę, bo tutaj mi zablokowali drogę. No, głupi bluszcz, no. Sucza jaka, no. Gołodupa. Niedobrze. Jestem znowu w kanałach. Batman i kanały, to staje się, to staje się powoli normalnym widokiem. O nie, jeszcze mnie trochę tutaj gry czeka. O, myślałem, że... Ło! Ty nie, dobra. Nie zauważyłem cię. Podkradnę się do tamtej.
Batman, I've been running a simulation on the damage Titan's plants will do if they reach Gotham.
Bo dobrze jej nie widzę.
They won't get that far. My antidote will stop them and Titan.
I hope you're right. I'm here if you need me.
Niewiele mi pomagasz, kobieto. To wszystko. Nie, tu jeszcze mogłoby się coś tu ukryć. Nie mam pojęcia. Ale ty zginiesz. Ciekawe co on robi, że tam piąchę wkłada. No dobra, może nie będę taki ciekawski. Ach, to mi zaczyna... Zaczyna mi to przypominać o takim jednym głupim miejscu.
Oracle, we've got another problem.
What now? Two-Face? Riddler? Some kind of giant Joker robot?
Unfortunately, nothing that simple.
Nie, to gluty Jokera.
I'm at the main sewer junction, and it appears to be polluted with Titan.
Prosto z dupy.
Why? What's he doing now?
I'll look into it.
Kurczę, no musiał zatruć, nie miał co robić. No Joker, co ty? Jak się nudzi, to kurde klockami się bawisz swoimi własnymi. Albo kurde zatruwasz rzeki. Jezu, jak ja cię nie lubię, no. I taki wydaje się takim miłym chłopem, zawsze z uśmiechem na twarzy. Nie, jesteś takim niemiłym.
Chłopkiem.
The Titan water seems to be corrosive, but it shouldn't trouble the suit. What have you found out?
I'm not sure you're ready for this.
No, but go ahead.
Joker's pumping all the waste product from the Titan process into that chamber. It acts as a kind of natural storage tank. Once it's full, it releases the water into the Gotham River. Normally, it's safe, but
Mm-hmm.
But this time it's full of Titan. How do I stop it?
I'm working on it.
Tutaj byłem. I... Nie, nie wyprodukujesz tu swoich kulek. Nie pozwolę ci na to, więc teraz muszę użyć liny, by tu dolecieć. Jak się na to... O! Kurde, jakie to jest normalnie... Niewidoczne są te. O, kolejna modyfikacja. Rany, Julek, już mi brakuje tych modyfikacji. Kombinacja z batarangiem nie. Potrójny? Też nie. Co my tu mamy jeszcze? Detonator szerokiej. Hmm. Może być. Tego prawie nigdy nie użyłem, no dobra. Może kiedyś będzie ten pierwszy raz.
According to the plans I have on file, there are three control rooms. The first is directly above you.
I'll shut them all down.
What will happen if this Titan stuff reaches Gotham?
Teraz po drugiej stronie się muszę
It won't reach Gotham.
zjawić. O, tam widzę, że jest sobie taki z trofeum.
You heard him. You done yet? Yeah, we're at full power, pumping out gallons of the stuff. What will it do? Who cares? But my mom lives down by the dock.
O, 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 dobrze. Ach, mam złe przeczucia co do tego. Oj nie, chyba jednak się... Nie, już myślałem, że będę się musiał cofać. I to całkiem spory kawałek.
Can't believe a word he said. Have you seen what that Titan stuff does to people?
Hmm.
Turns you monsters.
Okej, więc tak.
But my mom.
Ściana. A za ścianą są kolesie. Dobra, i dalej w tradycyjny sposób, czyli walcząc, mam lepszy pomysł. Podbiegnijcie sobie tu do mnie. Widzicie, Batman sobie stoi. Tak? Widzicie Batmana? Patrzcie teraz, co wam zrobię. A teraz żegnajcie. Dobrze. Dobre wam tak. Myślałem, że trochę bardziej spadną, ale... Takie coś też mnie cieszy. O ty kurcze, jeden chuju zjebany. Dobrze perkata, żeś dostał.
Hello? Can you hear me? Oh, for the love of... I suppose that's you in there, Bat.
Kurde. Specjalnie posłać tego jednego.
Well, enjoy it while you can.
Schował się.
These caves will be your tomb.
Zobaczymy, Joker, zobaczymy. Ja mam nieskończoność kontynuacji.
Patient interview, Waylon Jones. Progress has been slow. What happened back in that house?
Just business.
Business. What kind of business practices result in a house full of mutilated corpses?
Co? Wizjer kontrolny?
I don't like having my time wasted. Someone doesn't pay.
I po co mi to? Dobra, to jest nieważne.
They need a lesson. They owed me.
So you killed them. Tore up their bodies.
No, jeden jest uzbrojony. Powalę go zaraz. Bum, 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 bum.
I'm the best shot you got.
Okej.
Everybody knows that.
Leżeć.
Whatever. He's here!
Tak, jestem. Powiadomiłem siebie. Ej, ciebie. Siebie. <laughs> Dobry. Jestem. O, ładnie w główkę, żeś dostał.
Crap out of
Pięknie. W spowolnionym tempie. Główka boli, co? Ty bosyś chuju jeden, no.
He's down there with it, making you all look like fools.
Tam. Dwie drogi. Nie pamiętam, która była tylko łatwiejsza. Chyba ta poprawa. Tak trzeba się rozejrzeć szybko tutaj. Tak. Oby ta, po ta poprawa była łatwiejsza. Jedna była taka cholernie denerwująca. O nie, ja akurat wybrałem tą trudniejszą. Mm. Moje szczęście. Mm. Na gargulca może być w las. Dobrze.
Back to
Na szczęście to jest sposób, żeby się pozbyć chyba z trzech przeciwników w miarę szybkim czasie.
Don't be scared. The massive poisonous plants have probably stopped that by now.
Najpierw tutaj się trzeba udać.
And if not, you're just the guys to do it.
Tu.
So let me get this right. You stay up in wherever the hell you are, and we go poking around in some caves.
Zrobię sobie tak niespodziankę na tej ścianie.
Great.
O, mam, mam nawet całkiem też inny pomysł. Hej, może nawet wypali. Tu nie mogę iść, bo tam sobie stoi coś często przeciwnik.
Come on, Bat, show yourself. This your Batcave?
Więc spróbuję może tędy. Oj. Tędy nie wyjdę, nie ma mowy. Pewno mnie zobaczy od razu, jak będę wyłaził. Ale od czego mam batar? O, tu coś jest. Hej, dobre, dobre. Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Listen to me. Batman is down there with you. He must not get to that control room. You understand?
Yeah, give us orders and then sit in your nice safe room while we fight Batman.
Właśnie, wreszcie ktoś zwrócił na to uwagę. Okej, teraz... Lepiej by było, jakbym rzucił batarang soniczny. Dałoby się to tak zrobić, żebym wlazł na gargulca.
You like caves. Stick your head out so I can blow it off.
I rzucił go tam.
Ja chcę, żebyście przybiegli tu. Chodźcie do mnie, kochani. Ja czemu tylko jeden? Hej.
What the hell is this thing?
Dobra.
Someone get over there!
Okej, teraz wy, wy, wy dwóch. Ej, kurde, siury.
I found someone over here!
O, było blisko.